Dzień dobry, pomyślałam, że dzisiaj powloguję, więc zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Mamy sobotę, więc dzień bez przedszkola i musimy sobie jakoś ten czas zorganizować w domu. Chłopcy mają ostatnio bardzo dużo energii, którą wiadomo w domu trochę ciężko jest spożytkować. A ja nie muszę dzisiaj gotować obiadu, dlatego że mamy gotowy, więc mam takie wolniejsze przedpołudnie i pomyślałam, że zabiorę chłopaków na bawialnię. Trochę nie chcę tego mówić głośno, bo jak usłyszą, to już nie dadzą mi spokoju. To jest ostatnio ich ulubione miejsce, mogliby jeździć codziennie, nawet 2 razy dziennie. Dlatego myślę, że się ucieszą, tam się wybiegają, wyszaleją i to jest ogromny plus. Ale jest też drobny minus takiego wyjazdu, Oluś na pewno zaśnie w aucie. Może jeszcze drogę do bawialni wytrzyma, bo wiecie, będzie wiedział, gdzie jedzie i będzie taki nabuzowany, podekscytowany. Także pewnie mi nie zaśnie, ale w drodze powrotnej już na pewno. A jak ten chłopak zrobi sobie drzemkę, to potem wieczorem ciężko jest mu zasnąć, dlatego już teraz jestem przygotowana na dłuższy wieczór. I myślę, że po powrocie, jak już chwilkę odpoczniemy i coś zjemy, to zabiorę chłopaków jeszcze na zewnątrz. Napadało u nas sporo śniegu, dlatego musimy to wykorzystać, bo nie wiadomo, jak długo ten śnieg będzie leżał. W ogóle bardzo podoba mi się, jak zrobiłam sobie dzisiaj włosy. Co prawda zrobiłam je na prostownicę, czego staram się unikać, bo jednak nie lubię za bardzo grzać tych włosów. One i tak już są mocno zniszczone przez rozjaśnianie, dlatego staram się je chronić przed tym ciepłem, no ale pomyślałam, że spróbuję. Wyprostowałam je i tylko delikatnie zawinęłam do środka końcówki. Mogłam to pewnie zrobić jeszcze lepiej, ta strona w ogóle jakoś gorzej mi wyszła, ale szczerze mówiąc już mi się nie chciało, było mi bardzo gorąco i chciałam jak najszybciej skończyć, więc nie wiem, może jeszcze to poprawię albo po prostu już tak zostawię. Podoba mi się to, że są proste, wygładzone, ale jednak coś się dzieje. Spytałam męża o zdanie i on twierdzi, że jednak lepiej jest mi w tych kręconych, zrobionych na wałek. Ja chyba wolę siebie jednak w tej wersji, bo ogólnie wolę siebie w prostych włosach niż w kręconych. Te na wałek oczywiście też mi się podobają, ale te chyba na co dzień są jednak lepsze, wygodniejsze i takie bardziej praktyczne. Dajcie znać, co wy sądzicie, w których włosach mi lepiej, bo ja się tak wkręciłam, że chyba w końcu kupię sobie tą suszarkę lokówkę, o której już tyle gadam i o której tyle czasu marzę, bo jednak codzienne używanie prostownicy, żeby uzyskać taki efekt, jest nie dla mnie. Raczej nie będę tego robić. W ogóle jak już jesteśmy w temacie włosów, to znowu kusi mnie, żeby wrócić do mojego naturalnego koloru. Spodziewam się, że to chwilowe i chyba muszę to po prostu przetrwać, bo nawet gdybym wróciła do mojego koloru, To pewnie tylko na kilka tygodni albo na kilka miesięcy i później znów przestałby mi się on podobać. Trochę mnie to denerwuje, ja po prostu nie mogę żyć spokojnie, nie mogę mieć przez całe życie jednego koloru na głowie i jednej fryzury, zawsze muszę coś przykombinować. Najgorsze jest to, że jak już mi się coś umyśli, to ja to cały czas mam w głowie i dopóki nie spróbuję, to mi to nie minie. Ale dobra, koniec gadania, ja teraz lecę rozpakować zmywarkę, pewnie jeszcze trochę się pobawimy i będziemy się zbierać. Lubię pojechać na bawialnię zaraz po otwarciu, dlatego że po pierwsze jest wtedy mniej ludzi, a po drugie, no wiem, że Olek będzie miał drzemkę, więc chciałabym też, żeby ta drzemka była jak najwcześniej. No piękną mamy zimę i taką zimę śnieżną to ja rozumiem. Korzystając z tego, że chłopcy się bawią, pokażę Wam naszych ulubieńców książeczkowych, a właściwie to ulubieńców moich chłopców. I zaczniemy od Olusia. U niego już od dłuższego czasu na pierwszym miejscu jest ta książka Mocarne dinozaury. Cała ta książka opiera się na tym, że mamy tutaj opis kilku dinozaurów i pierwsza karta to jest coś takiego, czyli taka krótka prezentacja wyglądu tego dinozaura. Później opisywane jest bardziej jego zachowanie, co lubi robić, jakie ma takie główne swoje cechy. I kolejna karta to jest wnętrze tego dinozaura, czyli szkielet, jego narządy i mniej więcej jak to wszystko funkcjonuje. I zaraz potem jest kolejny dinozaur. Bardzo fajna jest ta książka, Oluś dużo się z niej nauczył, Szymek zresztą też, bo oczywiście przegląda razem z nami, ale ma sporo takich właśnie agresywnych, negatywnych obrazków, pewnie nie każdemu się spodoba. Mi też to trochę przeszkadza, ale w związku z tym, że Olek naprawdę bardzo lubi tą książkę i sporo z niej wynosi, no to ją po prostu mamy. Kolejna pozycja o dinozaurach, już nie tak straszna jak tamta, ale też bardzo fajna. Ciekawym elementem i na pewno zachęcającym do przeglądania i czytania jest to, że tą książkę oglądamy z latarką. Są tutaj takie czarne karty i jak na nie przyświecimy latarką, to z tej strony pokazują nam się właśnie te obrazki, które są tutaj. I kolejne dwie ulubione książki Olusia, te zdecydowanie najczęściej zaraz po tej pierwszej z dinozaurami wybiera do czytania. Bardzo fajne jest cała seria w ogóle tych książek i chciałabym je Wam polecić, dlatego że są przyjemne do czytania, naprawdę bardzo fajnie się czyta. Szybko, troszeczkę humoru, sporo obrazków, a niewiele tekstu, dlatego bez problemu dzieciaki wysiedzą.
Mimo że są pisane wierszem, to są bez problemu zrozumiałe dla dzieci, w przeciwieństwie właśnie do niektórych książek pisanych wierszem. Pokażę Wam troszeczkę ze środka, może to Was też zachęci. Z góry przepraszam też za hałasy, ale dzieci tutaj mają dobrą zabawę na kanapie. Mam nadzieję, że mnie w ogóle będzie słychać. I mam jeszcze dwie ulubione książki Szymka. Pierwsza to jest o kosmosie. Szymek jest fanem kosmosu, bardzo lubi o nim czytać jakieś nowe fakty i ciekawostki. I to jest książeczka z okienkami. Niezbyt wylewna, zawiera bardzo konkretne informacje, ale jest ich dosyć sporo. I już ostatnia książka, którą tutaj przyniosłam, to też jest nasza nowość, mamy ją od świąt i Szymkowi bardzo się ona spodobała. Są tutaj opisane różne miejsca na ziemi, jak żyją tutaj ludzie, jaka jest kultura, jakie mają zwyczaje, jak się chodzi do szkoły, jak są ubrani, w co się bawią. Bardzo fajna książka, w sposób taki przemawiający do dzieci tłumaczy to, że na świecie są różne miejsca, różni ludzie, każdy żyje inaczej, każdy żyje po swojemu. Bardzo, bardzo polecam i fajnie też, że są wplecione tutaj zwierzęta, które żyją na danym obszarze. Dzięki temu też Oluś bardzo chętnie tą książkę z nami czyta. Naszykowałam już chłopakom stylówki na bawialnię, oczywiście takie same, bo bardzo lubię ich tak samo ubierać. Lubię chłopaków ubierać tak samo, aczkolwiek na bawialnię nie zawsze jest to dobry pomysł. Dzieci tam biegają, wiadomo, są w różnych miejscach, zazwyczaj bawią się razem, ale czasem też się rozdzielają i wtedy trochę ciężko jest mi wyłapać, który gdzie jest i wiecie, tak mieć ich na oku. No ale spodziewam się, że nie będzie za dużo osób dzisiaj, także pewnie damy radę. To jest ostatnio takie top śniadanko moich chłopców, sami o nie proszą i to jest podpieczona w opiekaczu parówka, do tego pomidorki koktajlowe i jajecznica. Zastanawiam się czasem, jak to jest, że jak chłopcy coś lubią albo czegoś nie lubią, to obaj. Na przykład jednego ulubionym daniem jest teraz jajecznica, to i drugi uwielbia jajecznicę. Kiedyś na przykład z pierogami było tak, że Szymek bardzo lubił, a Oluś nawet nie chciał spróbować, ale widział to, że Szymek je je I chyba w końcu stwierdził, że to musi być coś dobrego. Spróbował i teraz bardzo często prosi mnie o pierogi, bo je po prostu polubił. Także fajnie, że chłopcy się tak synchronizują i mogę im dawać do jedzenia te same posiłki, bo trochę ciężko byłoby mi robić dla każdego coś innego. Chłopcy teraz jedzą śniadanko, ja sobie dopiję kawę i zaraz będziemy się zbierać. Dajcie znać w ogóle, czy stoi jeszcze u Was choinka, my jeszcze trzymamy. Śniadanko zjedzone, chłopcy się jeszcze bawią, a ja spakuję nas do wyjścia i wrzucam wszystko do swojej torebki, żeby jak najmniej po prostu ze sobą nosić. Zabieram jakieś ubrania na zmianę, tak na wszelki wypadek. Te ubrania na zmianę rzadko się przydają, ale jednak może się coś wydarzyć, także wolę mieć ze sobą. Dwa razy mi się zdarzyło, że nie miałam i wtedy akurat potrzebowałam, także teraz już zawsze, zawsze ze sobą biorę na jakieś wyjazdy. Chusteczki oczywiście to jest must have przy dzieciach. Jakaś przekąska w razie, gdyby chłopaków dopadł głód i tutaj mam akurat musy owocowo-warzywne, takie z burakiem, bananem, brzoskwinią i jabłkiem. Dla siebie biorę jeszcze jakąś pomadkę do ust, bo na bawialniach jest takie suche powietrze i zawsze mam spieczone usta, także wolę coś mieć przy sobie. No i co? Widzimy się pewnie już na bawialni. Wróciliśmy do domu, zobaczcie w ogóle, jakie wyszło piękne słońce, jest naprawdę prześwietna pogoda. Zjemy teraz obiadek i zobaczymy. Zjemy teraz obiadek i zobaczymy, co będziemy dalej robić. Olek chwilę się przespał w samochodzie, tak jak myślałam, ale udało mi się go obudzić przy wysiadaniu bez żadnych większych problemów. Także jest ok, bo będzie wypoczęty, a może nie będzie za długo siedział wieczorem.
Mamy wieczór, dzień był intensywny, bo byliśmy najpierw na bawialni, potem jeszcze po obiedzie zabrałam chłopców na podwórko, żeby pobawili się w śniegu, pojeździliśmy trochę na sankach, a później jeszcze przyjechała moja kuzynka z dziećmi. Także wypiłyśmy sobie kawkę, dzieciaki się pobawiły, a potem musiałam jeszcze doprowadzić dom do porządku po tym całym huraganie. A teraz już będę robić dzieciakom kolację i lecimy odpoczywać. A Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa!